Halo, czyli witajcie widzowie. Witam was w kolejnym odcinku z naszej kochanej serii Backpack Battles, czyli serii plecaczków. No i dzisiaj grałem panią Pyromancer i szczerze to nie wiem, co zagrać nią. Gra się na nią na, chyba najlepiej ze wszystkich postaci. Um, Zrobimy tego strzel totema sobie pierwszego. Mam nadzieję, że nie ostatniego. I fajnie, jakbym teraz dostał przykład kolejny Wooden Sword. Jak zrobić sobie drugiego Shellstone tego Shell Totema, czy tam ten, to byłoby fajnie. Nie dostałem. No dobra, to zrobimy po prostu tak. I lecimy. Jakbym dostał Dzidę włócznię, chciałbym zrobić Molten Speara. Bo jest mega dobra na początek po prostu. Ale widać, że nie dostałem, no to nieważne. Um, Okej, tutaj też mam dwa swordy, papryczkę, no i tarczę. No to czy to teoretycznie powinien mnie to pokonać, tak? Bo mi usuwa tutaj e, Wooden Bucklerem e, staminę. I ja wygrałem! O, o kurde, ja wygrałem? Damn, nieźle. Tego się totalnie nie spodziewałem. A tu proszę, odwróciło się i wygrałem. I tak ma być. Ma być. Zróbmy tak, kupmy sobie płomień. Dodatkowo tutaj max H P. Lump of coal. Nie potrzebuję. O, kolejny wooden swordzik. Oko. Rękawice z... zarezerwuję, może mi się na coś przydadzą. I co? I później będę narzekał, że ich nie dostałem nigdy. Okej, młot z młotem. Zobaczymy, jak to tutaj wygra. No to z tego empower daję. Może pod jakieś noże pójdę i pod to? Może. Zobaczymy, zobaczymy, jak to tu będzie wyglądało. Na razie ja wygrywam, tak? Jak ma osiem H P. No dobra, już myślałem, że o, nie uda. No dobrze jest. No. To pierwszy banan mi się wydaje. Pany pak. Zróbmy tego miecza. No i teraz bym zrobił jednak no tak, może. Hmm. O, widzę to, dobra. Możemy to też tak ustawić na przykład. I teraz te dwa banany są tutaj jakże oczywiście przyspieszone.
Trochę staminy biorę, nie powiem, że nie. Ale wystawiłem za każdy ten holy item minus piętnaście procent, tak? Zobaczymy sobie po tej rundzie, ile to będzie mi brało. Ja bym wziął na jedną broń, żeby bić coś, cokolwiek. Ale no. Noże. Tutaj byłby najlepszym się leży noże na, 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 na te totemy, shell totemy. Jakby miał mnóstwo noży, noży, byłoby fajnie. Ile to bierze teraz? dwa, nie, zero sześć, tak? To też zero sześć. zero osiem, no trochę dużo. No ale nic, no. Może się okaże, że to wygram, bo jednak w sumie bije siedem, to siedem osiem. Oczywiście. Okej, no to czyli tutaj nie za bardzo z tym, ale można zrobić <laughs> kolejnego shell totema. Okej, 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 to mi się podoba. Banan, tak, ale amulet sobie zarezerwujmy. Okej, kolejny tutaj funny pack, który nie mam jak go tutaj wsadzić za bardzo. Mm. Mogłem sobie zrobić może tak. Nie wiem, może po, po mnie powsadzać. O, proszę mi teraz nie dzwonić. Um, jagódkę może kupię, co? Żeby tutaj ten banany się tu przyspieszały. O. I okej, no. Liczmy na to, że trafią mi się te wszystkie noże, tak? Bo noże były tutaj najlepsze. Okej. Takiego ziomka to bym się nie spodziewał. No i on mnie rozwali. No, ale takiego ziomka to bym się naprawdę nie spodziewał, bo to nie ma nic. Ale jednak coś ma. Jaki jest pierwszy nóż? No i to mi się podoba. Leather Armor też byłby dobry. Oj, on byłby bardzo dobry z moimi tymi rzeczami. Jezuniu. Draconic Orb. Dobra. Mm. No to co ja mam tu powiedzieć, no. No nie wiem w sumie. Gdzieś nie przydałoby się nóż wsadzić, co? Jednak. Nóż. Mas na fest by tutaj siedział. Ale gdzie bym go tutaj wsadzić, no? No tutaj jest jedno miejsce, co nie? Ja... Nie. Kur... Nie chciałem go sprzedać, chciałem go odłożyć na miejsce, no i dupa, no i... No i właśnie tak to się robi. Kurde, no nie no. Armor naprawdę. Byłem Molten Daggera już, ale kur... Mój armor. Leather armor, no przecież. Jak tak można było mi go wziąć? Ragadagadeng. Ragadagadeng? Tak, to jest moja reakcja, kiedy straciłem także mój kochany tutaj leather armor.
dziesięć Empowera to jest naprawdę dużo. trzynaście, no, no, no. To że zarośnie. Z armorem miałem tego jeszcze więcej. No. Mana Orbik. Kupmy to na razie. I co to jest? Trzy potki, tak? Tam wtedy rano mamy trzy buffy. Potki mają szansę na powtórzenie tego efektu po trzech sekundach. Trochę useless. Dlatego to sprzedam, bo jestem debilem. Teraz tak, zrobimy tak, zrobimy tak, niech to będzie tu przyspieszone. Więcej płomieni tutaj wtedy, o. Jak ładnie, idealnie. Mana orb, przesył mana orba. Ja tu potrzebuję mana potion. Mana orb, na co dzień na mana orb potrzeba. Na nic, no. Ja dzień tu manę tylko brał, nie? Okej, jest dobrze. A odświeżmy. No i proszę, o to mi chodziło. To będę musiał zrobić, będę musiał zrobić mana potion, żeby połączyć to z drugim kolejnym nożem, który mam nadzieję, że dostanę. Niedługo. Na razie mam jedną przegraną na koncie. Armora dalej nie mam, niestety. Jak ma tarczę, to, to mi tutaj mega plany może pokrzyżować. Ale mam nóż. Dobra. dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem. Oby tak dalej. Stamina sak. No dobra, no ja potrzebuję na zrobienie potki. No mana potion. Mana potion jest dobre. Ale nie mam noża, to nie chcę jagódki. Drugą jagódkę. To nie chcę rękawic. Banan się przyda później. Na przykład banana mogę kupić teraz, bo widziałem problem z staminą. Okej, jagódka jest przyspieszona potrójnie. Eee, jeden pamięć sprzedam, odświeżymy. Shield of Valor, zrobić tego Moonshielda. Pancho zostajesz tutaj many, tak.
Zrobić to. Za każdy pancerz bijesz cztery, tak? No to w sumie nie jest to złe. Ileś tam pancerza bijesz cztery. A szkoda, że tego to jest na całej, na pełnej cenie. Ja to nie chcę. Ja chcę armor. Ja chcę leather armor albo nie wiem, holy armor. Jakikolwiek armor. Mi się przydał. No okej. Mm, kosa jedna. Czyli raczej da spokojnie. Sobie to będzie leczyło mega. Okej. I subklasa odblokowana. Właśnie, jaką ja chcę subklasę? To jest pytanie. Dawaj Microsidera, co ja to się będę opitalał. Przecież. Oj, oj, oj. Tak. O kurde, ej, racja. Holy itemy. Czyli mogę to zrobić tak właśnie na przykład. Okej. Okay. To trochę, nabiera to trochę większego sensu. No dobra. Przechodzimy tak. To powkładają to wszędzie. No nie, tam był armor. Kurde, no ale mam nóż, dobra, to, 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 to było zamierzone. Było po to, żeby kupić nóż. Spectral Dagger, lecimy. Dobrze jest, dobrze jest. Okej, tutaj ziomek ma... Chciałem powiedzieć, że full totema jakiegoś, ale nie ma. Ani jednego full totema. Okej, okej, tutaj ziomek trochę więcej H P, ale dobra. On się tu leczy, leczy dużo. No i dobra, dostał po mordzie. Ojej, Juniu, to będzie tak mocne. Dobra, ty bijesz szybciej z tego co pamiętam, nie? Bije trzy. No okej. O, jest Holy Item Coin, dobra. Holy Armor jest gigaczadem. Ja bym go bardzo chciał. Jakbym zrobił teraz to tak. Zrobiłem to tak. Eee, no i co? O, tak. I tu będzie Holy Armor na razie, nie?
Okej, dobrze, to mi się podoba. Okej, wąż. Który syczy na nas. Nie wiem, jak ma pancerz, nie, którego ja nie mam, a bym chciał. Ja będę miał tutaj mnóstwo trutych. Ja niestety nie, ja się muszę nakręcić, nie jestem właśnie buildem, który się nakręca tutaj. Znaczy ja bym nawet to buildem nie nazwał, nie? Po prostu to jakiś losowy shit, ale... Niech będzie, no niech będzie. Byłoby tak dobrze w tym miejscu. Sun Armor. Czekaj, to jest za każde holy, tak? Dostajesz dwa regena. Czyli dostałbyś po prostu osiem regena, tak? Na starcie gry. No bo mnie stamina teraz by to dawało. No to jeszcze trzy sloty, co nie? Ja na przykład to ustawię w miarę gdzieś na środku, na przykład właśnie tak. Ja bym po prostu teraz to wszystko ustawiał tutaj po kolei. Tutaj zresztą będzie jeden ziomeczek tutaj. Tam przesunę tutaj o jeden, tutaj zrobił tak. Tu się robi Moon Armor. Okej, niech Moon Armor się robi, w sumie nie jest to głupie. Tutaj na przykład zrobić tak. Tego typu. Hmm. Nie no, tak nie, to tak nie działa, tak jakbym chciał, no. Musiałbym, musiałbym to tak ustawić, jak chciał. To jest to dobrze ustawione. Okej. Teraz tak.
To na przykład zrobić tak, teraz tutaj tak, tak i tak. Czyli Moon Armor. I to przed banan, który tutaj nam się przyda i to. Okej. Jest git. Trochę mi to zajęło to ustawianie. Ale jest dobrze. osiem regena na starcie gry. Tutaj masz szansę, że itemy holy mają... Szansę na to, że itemy, itemy holy mają... Fuck, nieważne. Że holy itemy mają szansę na nałożenie blinda. Na pięć sekund. Przy aktywacji oczywiście. Chyba lecz się, lecz się. Nie może przegrać. Kurde. Już staminy nie miał. No teraz ty działasz jako magic itemy, tak? Niestety. Damage and accuracy. Ty dostajesz damage and accuracy. Okej. Damage and accuracy. To będziesz miał. Holy teraz ten. Nie holy, tylko magic item to by się przydało zbierać. To może się... Mogę zrobić ten armor, ten ognisty, to nie? Ten byłby lepszy o wiele. Sea jest o wiele lepszy. No nic, za głupoty się płaci, co nie? Jak to się mówi. No lecimy dalej, no. Za głupotę się płaci, tak. Kasaka sto sześćdziesiąt pięć. Kiedy dostajesz trzy tutaj many. W każdym magic item dostajesz tutaj plus pancerz dwadzieścia, więc jest dobrze. Empower tutaj dostaję i o to chodzi. Mam już tutaj czternaście empowera i mój nóż bije teraz dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem. No i o to chodzi. Dobra. <clears throat> Tak się tu bawimy. Jagódkę tutaj miejsce.
O. O. Ja bym sobie tu posprzedał trochę tego. Banana tego tak nigdy nie wsadzę. Ale bym chciał bardzo Wolpertingera kupić. No bo ja po prostu bardzo lubię Wolpertingera. Co to za build bez Wolpertingera? Panowie, no, szanujmy się. Nie ma czegoś jak build bez Wolpertingera, bo to już nie jest build. O, jest dobrze. And accuracy. No to tak, ty w sumie drugi będziesz dobrze na tym. Accuracy i damage. Masz, no już w sumie te, teraz będziesz miał sto procent nie accuracy. No już masz. Kurde, aż mi zbije armora, ziomeczku. Kazimierz Dereno! Czemu ja walczę z Kazimierzem? Nie no, panie Kazimierzu, przepraszam. Panie Kazimierzu, proszę mnie nie bić. Nie wiem, ja muszę dwie rundy jeszcze wygrać, ale. Czy tu mam jakiś magic item? Mam magic itemy. Okej. Mam tutaj magic item, oczywiście, że mam. Okej. O Jezu, bym tutaj mógł tak teraz ustawić to wszystko fajnie. Jakoś. To tak, to ustawię. Tak to ustawię. I na przykład tutaj to tak ustawię. O, teraz to będzie tutaj po prostu pozaznaczane, w sensie, no, miejscami wybrane. Tutaj funny packa jednego kupię na moje banany. Banany, any, any. Okej. Czyli tak, dostanę... Na starcik dostanę sześć many. Je, je, jeden... Um, jak to się nazywa? Jeden dostanę jeszcze do tego vampiryzmu. I zwiększę sobie o dwadzieścia pięć procent healing. Czyli jest całkowicie. Lecimy.
Tu ziomek ma smoka i tu przyspieszone na przykład włócznie. No nie no, ja znowu mam przegrać z jakimś ziomeczkiem. No być nie może, no. Co to w ogóle za morda jest? Taka Barbie. Dobra, ja tu mam... No właśnie, jak mi nic nie bije, bo on nie ma staminy. Ja się tutaj... Rosnę w siłę, tak? Rosnę w siłę. To jest silniejszy! Dobrze. Taki tęczowy build, nie? Trochę. Build pod tęczę. <laughs> To jest build pod tęczą. O jest, dobra. O. Jest coś, co chciałem trafić. Tutaj o, zrobimy tak. Tutaj zrobimy tak i tutaj tak na przykład. Tutaj płomienie powsadzajmy. Oczywiście. Tutaj Corrupt Crystal. No nie wiem, jakby tu miał mi. Ile random debuff. No debuff, co jest tam. Czemu pisze, że ja mam to jest, albo to jest Holy Magic, no tak. Teraz tu nie bierze jednego tego. Zrobił tak, to nie ma jednego. Nie dostanę sześciu many, tylko teraz dostanę many cztery. I w sumie co to zmienia? Powiem na to samo. O, no i teraz to ma zwiększony damage i accuracy. Jest git, jest majonez. Lecimy dalej. Myślałem też nad tym właśnie e, hard containerem, czy tego nie ogarnąć. Ale nie. Okej, muszę dostać tu film, no więc... On ma jedną broń. Ma jedną broń. Kochane truty. Ona bije. Czemu ona bije osiemnaście dwadzieścia? Okej, okay, mój Spectral Dagger bije dwadzieścia siedem trzydzieści. Ale przegram to, bo jest otruta. pięćdziesiąt jeden truty miała na sobie. No dobra. No. Takie życie. Nie można mieć wszystkiego, co nie? Można mieć wszystkiego. Stone Skin Potion, dasz mi więcej tutaj pancerza, tak? To jednego mogę kupić. Po prostu po to, żeby przetrwać, tak? To zarezerwujmy. Kupmy kolejny nóż.
Żeby po prostu bić. I go zamienimy na tego... Yy, no... Spotką go zamienimy, tak? Jeżeli wygram. A co, co widzę, ciężko to będzie wygrać. O Jezu. Tutaj tak dużo bije. No, dwa, ja coraz większe obrażenia. O dwa. On nie może mieć staminy teraz. A ma potkę na staminy, to nieważne. Okej, ale już nie ma staminy. Au. Nie. Leczę się, leczę się, dobra. Au, lecz się, lecz się, lecz się. Proszę. Kurde no. No i plus jeden, no jak to plus jeden, cholera jasna. Jakie to jest po prostu nie fair. Jeden pucharek, no przecież... Co to ma być? No tak, przynajmniej lepiej niż na panie Reaper. Czemu on nas w, w chibi? Czemu wy jesteście w chibi? Halo? Halo, proszę mi to wyłączyć. No ja nie chcę kupować chibi, co? To za drogie jest. Kupimy jutro na pani Ranger i pani Reaper, tyle. No, a ja wam, kochani, dziękuję za ten krótki odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i komentarz. No i co? To tyle. Już wam bardzo dziękuję. I mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał, że był taki krótki. Do następnego i dziana.